Yeah. Jebać narkotyki, wolę czysty stan. Życie mam za jedno, nie rozjebie go na hajs. Jebać narkotyki, niech się w piach obróci. Chcę mieć jasny umysł, niech mnie nic nie skurwi. Widzę typa, co już nie ma w oczach blasku. Zamienił marzenia na kreski, fiolki w plastku. Myślał, że to wolność, że odleci w kosmos, a dziś nie ma siły wstać, by przeżyć dzień z godnością. Wolę krzyczeć głośno, zamiast zdychać w ciszy. Życie to nie lotto, tu się wszystko liczy. Nie dam się ogłupić, nie wciągnie mnie syf, bo szczęście mam w sercu, a nie w prochach i w strzych. Jebać narkotyki, wolę czysty stan. Życie mam za jedno, nie rozjebie go na hajs. Jebać narkotyki, niech się w piach obróci. Chcę mieć jasny umysł, niech mnie nic nie skurwi. To nie jest moc, to łańcuch na szyi. Zamiast wolności uzależnia i gnoi. Ja wybieram życie, wybieram swój plan, a kto chce się truć, niech zostaje sam. Jebać narkotyki, wolę czysty stan. Życie mam za jedno, nie rozjebie go na hajs. Jebać narkotyki, niech się w piach obróci. Chcę mieć jasny umysł, niech mnie nic nie skurwi. Widzę typa, co już nie ma w oczach blasku. Zamienił marzenia na kreski, fiolki w plastku. Myślał, że to wolność, że odleci w kosmos, a dziś nie ma siły wstać, by przeżyć dzień z godnością. Wolę krzyczeć głośno, zamiast zdychać w ciszy. Życie to nie lotto, tu się wszystko liczy. Nie dam się ogłupić, nie wciągnie mnie syf, bo szczęście mam w sercu, a nie w prochach i w strzych. To nie jest moc, to łańcuch na szyi. Zamiast wolności uzależnia i gnoi. Ja wybieram życie, wybieram swój plan, a kto chce się truć, niech zostaje sam. Jebać narkotyki, wolę czysty stan. Życie mam za jedno, nie rozjebie go na hajs. Jebać narkotyki, niech się w piach obróci. Chcę mieć jasny umysł, niech mnie nic nie skurwi. Yeah.